Siemano, witajcie, z tej strony Warriod, a dziś jesteśmy w kolejnym odcinku z Drakensanga. I tak, aktualnie pod ostatnimi odcinkami pisał do mnie Stvaks i Sni... E, teraz nick twój będę musiał wymówić. Snipeperor? Czy jakoś dwa? Coś takiego, nie wiem. Nie wiem, jak dokładnie ten twój nick się wymawia, ale okej. Tak, mniej więcej tu przywitanie już było. E, tak, co w planach? Mniej więcej chcę pokazać wam, jaki drop jest Herolda. Jeszcze nie byłem na nim teraz z tą postacią, więc możemy sprawdzić się, zobaczyć, jak to będzie funkcjonować. Snipe... Snipeperor. Chyba tak dobrze się wymawia. Snipeperor? Dobra, git. Jakoś się nauczę tego twojego niku wymawiać. Ale właśnie tam ostatnio pisałeś w komentarzach, wybrałem te komentarze i zaproponowałeś, że pomożesz. I no myślę, że będzie tutaj polatamy trochę. I patrzcie, pierwszy raz już taka lipa, same zielone. Czy jak mówiłem w wcześniejszych odcinkach, że były właśnie te rzeczy, co wcześniej przynajmniej coś leciało, jakieś unikaty z bossów. Na Heroldzie, z tego co pamiętam, jak czterdziesty level był, to wcześniej jak był trudny, to czterdziestego levela był. I były dwa poziomy, albo się wchodziło na chyba zwykły, albo ten bolesny. I to wtedy na bolesnym było ten. Jednak, no wiecie, idzie to jakoś bardzo szybko, łatwo, bo w planach też Sigimar by był, można by było go zahaczyć. Zobaczymy, jak z czasem wyjdzie. Ale tak. No tutaj też różnica levelowa jest, tak? No trzydziesty ósmy. Jakbyśmy trochę z Stevaxem pograli, wiecie, tak w, w dzień, to byśmy mogli cię podgonić. Właśnie w ogóle jak ktoś gra w Drakensanga, ma podobny level, piszcie po prostu w komentarzach. Może jakoś się zgadamy na jakąś giereczkę, coś pogramy. Wiecie, możecie, jak będziecie chcieli, można odcinek zrobić, jak nie, no to wtedy najwyżej, wiecie, sobie po prostu tak coś tam pokombinujemy poza odcinkiem, nie wiadomo. A też widziałem, fajna aktywność ostatnio pod filmikami jest. I wiecie, jak możecie, zostawcie łapkę w górę, suba, bo serio naprawdę to motywuje. Pod ostatnimi filmikami naprawdę spora aktywność fajna. Z góry dzięki. Tak, dobra. Jak patrzę na tego dropa, to wiecie, szczerze, to są bossy takie zwykłe, tutaj nie ma co tam liczyć na to. I Snipeperor dostał rękawiczki. A już chciałem wyjść chyba na w czwórkę czy tam. Nie, tam, tam to chyba raczej nie będzie iść.
Nawet nie damy rady wejść. Ale kiedyś może jakiś odcineczek wleci z jakiegoś... Tylko musicie napisać po prostu w komentarzach, czy chcecie odcinek z tych wyższych postaci. Mogę, nie wiem, nagrać filmik z łucznika i wiecie, cały build łucznika. Wiem, że na pewno takie filmiki gdzieś są na necie. I to by było trzeba jakiś jeszcze inny content do tego dodać, żeby nie było, że to samo jest. Wiecie, no serii z Drakensanga też nie jest mało, bo widzę, że trochę tego jest. Że akurat w Drakensanga gram ten spory czas i wiecie, naprawdę fajnie mi się w tą gierkę gra, a lubię sobie do niej powrócić, no to wiecie, była możliwość nagrywania, to wybrałem Drakensanga, tak? Jeszcze tam Minecrafta będę nagrywał, tylko że właśnie Drakensang jest główną serią, tak jak mówię, no na tutaj i głównie w Drakensanga będę cisnąć. Jakieś propozycje macie? Ostatnio Stvaks pisał z Terą, żeby w Terę zagrać. Znaczy powiem tak, ogólnie ja nie grałem w Terę, ale ja nad takimi gierkami za zbytnio nie przepadam. Bo nie wiem, na przykład tam sprawdzałem mniej więcej, co to jest, ale jakoś nie bardzo. No coś, coś wiecie, jakiegoś hack and slasha, tak Guardians of Ember, ta gierka była taka se i serio naprawdę trochę przymulanie na tej gierce było, więc dlatego zrezygnowałem z tej gierki. E, wiem, że niektórzy grają w Path of Exile. Jest taka gierka, wiecie, może ktoś w tym się lubi, siedzi długo, wciągnęło go fajnie. Jednak mi się nie podobał styl chodzenia tej postaci, po prostu te ruszanie, poruszanie się, te skille. Wiecie, gdzieś tam każdy jakiś gusta, coś tam ma. Stvaks pisze, nic nie wypadło. O, ale walnął. Tutaj już ładnie bije. To podejrzewam, jakby sa sami byliśmy ze Stevaxem, to ciężko by było. Ciężko, ciężko. W ogóle też yy, Snipeperor możesz napisać pod filmikiem, czy w ogóle grałeś wcześniej Drakensanga, czy tam, wiesz, masz jakieś wyższe postacie, czy to teraz tak, wiesz, dodatkowo sobie robisz, ile w ogóle grasz, no wiesz, może takie nawet od siebie coś dorzucić, jak chcesz, zresztą. Takie informacje przydadzą się. Czy wiecie, fajnie tam temacik jakiś zawsze gdzieś tam coś jest, co nie? A jak już właśnie więcej osób się uzbiera, nie mówię, że koniecznie musicie być u mnie w bractwie, tak, ale no razem pograć można. Bractwo zrobię, jak będzie więcej osób. No tak wiecie, no musi się jednak jakaś ekipa uzbierać, no wiecie, na razie tak levelowo też nie, nie ma szału, bo przy tym levelu pięćdziesiątym na pewno są bractwa i tam więcej osób po prostu męczy się z tym levelem siedzi. Zresztą zakładam się, że większość osób to jak jest ten, okej. Okay. Dobra, ogólne, kamyki, nie zdążyłem, sorki Stvaks, ale lipa. Coś gdzieś Sniper wywaliło go chyba, albo nie wiem. Raczej chyba tak. Aha, nie ten skill.
No chyba se wstaniemy jednak. Czekajcie, niebieska eska załączona. A właściwie wczoraj mi się wydawało, że tej eski więcej mam. Nie wiem, właśnie dziś może coś... Raczej z nią nie grałem z tą eską. Ale przywalić, przywalenie to ma, dobra, kamyka daje. Kupiłem, jak w następnym odcinku, jak to obejrzysz, Stvaks, to takie masz kamyki w zakładce kamienie dusz i jakbyś mógł, to te kamyki po prostu kup, nie? To, to jest, wiesz, duże ułatwienie, na przykład no sto dwadzieścia na raz nie trzeba wydawać mrocznych, a serio pięć kamyków to tam cztery stówki, to wiesz tam, to jest machnięcie ręką. Dobijemy go, czy nie? Dobra, dobity. Ale powiem wam, że ciężko. Jak nie ma parowca z nami. Snipeperor, gdzie jest Snipeperor? Obóz oporu. Czekajcie, może pisał. Jeszcze do Stivaxa. Mm. Muszę napisać. Okej, widzę, że ja też mam ekwipunek zawalony. Czekajcie, na szybko zobaczymy, czy jakieś itemki sensowne, czy coś wypadło fajnego. Patrzę, że jest e, pasek lepszy, ale siła Ken no przewyższa to, bo wiecie. Okej, luzik, masz dwa, dobra, ja mam cztery i na razie jakoś to idzie. Wiecie, przydałby się inwentarz, tak. Możecie widzieć, że mroczne monety niby gdzieś tam jest ta sumka uzbierana, tylko że no... Ja powiem wam tak, że w tej gierce da radę nawet sto tysięcy mrocznych uzbierać, nie wydając w ogóle złotówki, tak? Bo są możliwości takie, że na przykład tak, robicie postać senową, gracie senią dla fanu i przy tym zgarniacie, żeby was nie skłamać, no to parędziesiąt tysięcy mrocznych na pewno będzie, sto procent. Jakbyście od samego levela i nie szaleli i nie wiadomo czego nie kupywali, to wtedy będziecie mieli, tak? Będziecie mogli mieć coś fajnego. I właśnie to tak wygląda, ale teraz hmm, Harold się wkurzył, Stvaks, no powiem, że tak, wkurzył się na pewno. Trochę nas pocisnął. Czy wiecie, mi się trochę skill zmylił, żeby zeskoczyć z tego kółka, co on strzelał. Ale zabawa się dopiero zacznie na kół, jak będziemy latać na te bossy tam, to dopiero będziemy się bawić. Tylko wtedy, wiesz, ja, wiecie, ja na przykład myślę, żeby, wiecie, no, zrobić taką postać po prostu później jakoś, wiecie, główny damage i tylko sobie latać i na przykład, nie wiem, parowiec ma fajnie, bo wiecie, działko se stawi i pyk, i leci do farmy, jest najlepszą chyba postacią, tak mi się wydaje. Znaczy, wiecie, jak ktoś lubi sobie pograć tak po prostu, wiecie, Nic nie robiąc. <laughs> Nie no, może parowy tam coś robić, szczerze to te głównie działka za niego robotę robią. Taka prawda jest, nie? Tak to wygląda, no przynajmniej w mojej perspektywie. No chyba, że wiecie, szczerze na bossach, na jak są bossy i w cztery, no to parowiec wtedy ma duże znaczenie, dlatego że jak stawia Teslę, no to wtedy na przykład na takim bossie Q trzy na Herę duże, no jest osłona, tak? Jeszcze jakieś tam dodatkowe funkcje ma, więc wiadomo, każda postać gdzieś coś tam ma. Łucznik daje prędkość. W grupie jak się lata z łucznikiem, to ma się prędkość, tylko właśnie ja gdzieś, nie pamiętam gdzie ten skill dokładnie był tam, ale gdzieś jest w grupówce chyba dopasowanie, żeby całej grupie dawało speeda od łucznika. Wojownik chyba ma to, że życie, jeżeli można dać sobie, wiecie, życie i że kto będzie ileś tam od was, to będzie miał tego H P więcej, tak? Też tak wygląda. No. Snipeperor jedzie po nim jak chce. <laughs> Czyszczony jest, okej, levelek wpadł. Na razie widzę, że sam syf. Może to i dobrze, że leci ten syf, bo nie mam nawet miejsca, żeby to zbierać. I tak, jeszcze jedno, w ogóle Stvaks mi napisz w filmiku, kiedy chcesz pergamin odpalać, bo ja bym kupił parę pergaminów, jakoś byśmy mogli się dogadać. I se po prostu na pergaminkach już cisnąć. Od jakiegoś tam bossa, nie wiem, od Sigimara pewnie możemy na pergaminach zacząć. Okej, dobra, wchodzę. A w ogóle ostatnio przecież odcinek był, nie wiem, czy to będziesz oglądał, czy nie będziesz oglądał Erroro. O, to trzydziesty siódmy poleciałeś. <laughs> Od razu. Wiecie, gram głównie wieczorkami, więc tam tak naprawdę coś tam tego levela wpadnie. Ale też nie robi to szału, bo mógłbym w dzień przysiedzieć, tak? Tylko że też tam chwilę gdzieś tam to, tamto i z czasem się schodzi, tak? Okej, dobra, dobrze. W idealnej chwili użyliśmy tego skilla. Przetestujecie sobie, w ogóle możecie pisać, czy komuś jakieś unikaty gdzieś coś innego poleciało niż na przykład na tym. Wiecie, na różnych lokalizacjach lecą dane unikaty. Na przykład teraz leci chyba sen, set dla wojownika, set Ken dla łucznika e, Jaszak, czy jakoś tak. Dla maga i parowca nie mam pojęcia, bo tymi postaciami najmniej grałem, więc tam o nich to za dużo nie wiem. Więc tam na ten temat się nie będę wypowiadał. Ale co wam mogę powiedzieć, to możecie pisać w komentarzach, czy wam w ogóle coś innego wypadło niż set duryjski, Jaszaka, coś takiego, wiecie, coś innego, bo nie wiem, czy wycofali te unikaty. Ostatnio właśnie pod komentarzem, mm, sorki, nie wiem jak ten nick miałeś, bo już nie zapamiętam tego nicku.
Ale pisałeś o tym łuku, że mówisz, że skali jak nic nie wypada, jak łuk wypada. A właśnie ten łuk wypada wszędzie, tak jak już pisałem, odpisałem ci na ten komentarz. Wypada wszędzie. Łuk w wędrowych wicherowych, czy jakoś, albo wędrowych wędrowców, czy kurde, nie wiem, plącze mi się język z tym. No, czy jakiś już drop masz? Tylko powiem wam, że to duryjskie leci, to jest duryjski secik, więc nie ma szału, szału też tak zbytnio nie robi. Ale jednak tak, powiem wam, jakbyśmy ze Stevaxem przyszli tutaj przed robieniem eventu, bo jeszcze wiecie, to na razie jest wstępnie przed pójściem na event, na bossa, ale to zobaczymy to już wtedy, wiecie, w następnym odcinku dokładnie zobaczycie co i jak jest w planach. Na razie nie chcę szczegółów zwracać, ale jak obejrzycie, zobaczycie mniej więcej, co to będzie kombinować. Teraz jakby można było, potrzebna jest ekipa na Sigimara i już jeżeli ktoś będzie to oglądał i dotrwał do tej chwili, możecie zostawić jakiś komentarzyk Sigimar czy coś tam i wtedy będzie można, wiecie, sobie lecieć na Sigimarka i cisnąć Sigimarka, okej. I idzie szybko. Ło, przycisnął. Właśnie mi skille się mylą od tego, jak on właśnie to wywala. Farcik przy dropie, mówisz. Lecą mi rzeczy, niby ten jest lepszy, ale podstawkę ma słabą. Znaczy, te bony. Okej, w H P sobie rozdamy, żeby nie padać. Na razie tak to wygląda, jest, nie ma szału, ale nawoje jest git. Wam trochę może jakieś tam itemki. No u mnie też właśnie Stevax, u mnie lipa, lipa jest taka, że no... Jest to jak odcinek byś oglądał, to zobacz, co wypadało, co nie wypadało. Jakoś szału tam to nie robi, ale są nadzwyczajne itemki. Wiecie, tam nie ma co liczyć od takiego bossa, to tam chwilowy drop, tylko tak, żeby było coś. Się na razie na tym kompletnie nie skupiam. Fajnie jakby coś wypadało, by było bardziej może jakaś lepsza mobilizacja do tego. Ale na razie, no jak na ten stan, no to wiecie, nie ma co tam narzekać. Mogłoby być lepiej, dobrze, że w ogóle się nieraz jest tak, że polecą same zielone, tak? No to już zależy. Lub właśnie to za zabiera najwięcej. O, okej. Mamy pufa i nie powinno nas to zabić, okej. Stevax, kamyk leci.
Inwestycja teraz kamyki, jak ja pamiętam, wiecie, powiem wam tak jedno, kiedyś prowadziłem bractwo i to się powinno, buty są. No ale to są duryjskie, to są gorsze od tych, co mam pewnie. Wiecie, no ja mam siedemnasty, od siedemnastego levela, tak? Ale te buty dają mi to, że zaraz wam coś pokażę. Patrzcie, założę te. I H P od razu sześćset, siedemset H P w plecy. Bo setken daje połączenie, daje buffa na H P. Więc powiem wam, że z tym lipa. No mi też właśnie. Mi też w tym samym czasie. Dobra, okej. Wcześniej musiała być jakaś nebula czy coś tam wywaliło i... Znaczy może neta nie było, czy tam jakoś tak, nie wiem, coś przerwało w ogóle. Wywaliło mnie w mieście. I tak, na razie na ten, na tą chwilę w tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli filmik wam się spodobał, nie zapomnijcie strzelić lajka, suba. Z góry dzięki, trzymajcie się, cześć, na razie.